I to tak właśnie jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Co tam słychać?
Co?
Co tam słychać?
A dobrze.
Aha, to fajnie.
Co pan nagrywa?
Nagrywaliśmy rozmowę tutaj.
Nie, kiedy?
A przed chwilą. A może wywiad razem zrobicie sobie? To wam nakręcę, co?
Pogadamy? Pogadamy?
No dam wam tutaj drugie krzesło. O. I pogadajcie, to was nagram. O.
Ja tu usiądę.
O. Gdzie?
Idzie.
Mamy sobie na pan mówić, czy na ty? Na ty, nie?
Tak.
Na ty. Jak ci na imię?
Paweł.
A mnie Jurek.
No Jurek.
Tak. A co tutaj też przyszedłeś sobie na spacer w święto państwowe?
Tak, tak, tak.
A co myślisz w ogóle o tym dzisiejszym święcie?
Że ładny.
A wiesz, jakie to dzisiaj są dwa święta? Wiesz?
Dzisiaj tak.
Tak. Jedno jest podobno Matki Boskiej, a drugie jest Wojska Polskiego.
Wojska Polskiego.
Tak, tak. Oglądasz telewizję? To pewnie może widziałeś.
Tak. Tak, zawsze oglądam.
Dzisiaj była ta taka, no nie defilada, ale tam prezydent mówił, przemawiał.
No przemawiał, no.
Też słyszałeś.
Też.
Powiedz mi, co ty myślisz, co w tej Polsce się dzisiaj dzieje?
No, wszystko dobrze.
Dobrze jest.
No i to najważniejsze.
Tak.
To prawda?
Tak.
A trochę się polityką interesujesz?
Ja piłką nożną interesuję się.
A, piłką. Czekaj, ja nie, akurat nie, ale trochę wiem. No, że Lewandowski, Barcelona, tam Bayern, tak to się mówi.
No, Barcelona, Bayern.
Oglądasz mecze?
Oglądam, no.
A powiedz mi, wytłumacz mi właściwie, bo ja tak się nie znam na tej piłce. Jak to tak jest? No są dwie bramki i no i co oni właściwie robią?
Są dwa bramki i gole trzeba łapać.
Mhm. Aha. Aha.
Tak, żeby piłka nie wpadła do bramki.
No tak,
No
No, o to
tak.
znaczy, jedni chcą, żeby do tej drugiej bramki wpadła, prawda?
chodzi.
A drudzy się bronią, prawda?
Tak, tak.
Tak, no ja to tam kiedyś widziałem.
No tak.
A powiedz mi, a jakie są te u nas takie piłkarskie kluby?
No są.
Ale jakie?
Nie no, jest kilka. No Legia pewnie.
Legia,
A jakie jeszcze?
Wisła tam chyba, nie?
Wisła.
Gwardia to nie wiem, czy jeszcze jest, nie?
A ty za jakimś polskim klubem kibicujesz tak specjalnie?
Ja za Legią.
Za Legią!
No Warszawa, nie?
Aha, bo Legia to jest Warszawa, tak?
No tak.
No nawet nie wiedziałem. A co to jest, powiedz mi, w Łodzi, jakaś jest w Łodzi, jakiś klub jest, co się nie lubią z Warszawą chyba.
Jest taki.
Wisła? Nie, Wisła to w Krakowie raczej chyba. Widzew, jest coś takie?
Wisła. Widzicie?
Widzew, jest.
Jest. Jest.
I wydaje mi się, że oni, kibice z Warszawy się nawet biją z tymi kibicami chyba z Widzewa.
No tak.
A ty się biłeś?
Nie.
Nie?
No i bardzo dobrze. Mądrzy ludzie się nie biją, nie?
Ja też nie. Nie, ja też nie.
Nie, nie. Nie.
A jaka pogoda jest dzisiaj fajna, co?
No ładna, dzisiaj ładna jest pogoda.
Ten taki wietrzyk. Tylko tu smutno, że patrz, widziałeś, ty dawno tutaj, kiedyś też przychodziłeś tutaj?
Co?
Tu przychodziłeś?
Ja tu mieszkam.
Aha, no to przychodzi. Kiedy nie było ogrodzone.
Ale to w tym domu pewnie, tu.
W tym domu tam mieszkasz?
Nie, ja mieszkam na placu Narutowicza przy
A, to tu.
A, aha, tam.
kościele.
Ja też mieszkam, ale nie przy samym placu Narutowicza, tylko na ulicy Kaliskiej. Tu jest ulica Kaliska.
No jest.
Tak, no to ja na Kaliskiej, tylko tam dalej.
Tam dalej.
Mhm. Sam mieszkasz?
Z mamą.
A,
Ale to obiadki pewnie codziennie są.
Co?
<laughs> Obiadki są pewnie ciepłe.
No co, mama zawsze gotuje.
Codziennie. O, no super.
dobrą mamę masz, czuję.
Zawsze gotuje mama.
Rodzeństwa nie masz?
Co?
Siostry, brata?
Brata miałem, to brat mieszkał w Sobolewie.
No nie wiem, gdzie to jest Sobolew.
Za Garwolinem.
Tak?
Wie pan, gdzie Garwolin?
Garwolin, no wiem mniej więcej. To poza Warszawą, gdzieś ze 30 kilometrów od Warszawy albo więcej.
No tak, tak.
To gdzieś chyba tam za Wesołą chyba, nie?
Chyba tak. Ale mówisz, miałeś, to nie masz go? Masz.
Co?
Żyje, żyje?
Nie, umarł.
Ach, umarł.
Raka miał, z ojcem umarł.
A, ojej.
I ojciec też umarł.
Ojciec też?
Też.
Ale ty zdrów chyba jesteś, wyglądasz tak zdrowo.
Co?
Ty zdrowo wyglądasz.
No tak, no.
Ale mnie tak ciekawi, co byś jeszcze powiedział tak od siebie, co tak widzisz, co się tutaj w tym mieście, no w tym kraju naszym, co tutaj tak się dzieje? Jak ty to widzisz?
No dobrze.
A jeśli chodzi o wojnę na Ukrainie? Dobrze się dzieje tam, czy nie?
Nie.
No właśnie.
A u nas wszystko się tak dobrze dzieje? Nie wszystko chyba.
No jest wszystko. A chodzisz do kościoła? <coughs> A chodzisz do kościoła? Chodzę.
No masz blisko. No bo przy kościele mieszkasz.
Tak.
No ja rozumiem, rozumiem. To jak jakoś tak się składa, że jakoś tak kiedyś, kiedyś, ale bardzo dawno temu chodziłem do kościoła. Potem już przestałem i jakoś tak nie chodzę.
A czego?
Nie wiem, nie, księża mi się nie całkiem podobają.
A może pan,
Mów.
może się był księdzami?
Biłem z księdzami? Nie. Nie, biłem na pewno nie. Skądże, no co ty?
To czego pan nie chodzi?
Powiem ci, że no nie wiem, czy oglądasz telewizję może czasami, ale nie wiem, czy gazety czytasz.
Gazety? Tak.
No nie wiem, ja tak w tych gazetach czasami tak często piszą, że księża no tak nie postępują z młodymi chłopcami, z młodymi dziewczynkami, nie postępują tak, jak powinno się, nie są w porządku. I potem się wypierają tego potem, no takie jakieś rzeczy. Ale nie słyszałeś może o tym, a może i lepiej, że nie słyszałeś.
Nie. Księża są dobre.
Tak, ja myślę, że masz rację. Lepiej myśleć, jak już się chodzi do kościoła, to pewnie lepiej myśleć, że są dobrzy i że wszystko jest dobrze.
No tak, no.
I że w tym kraju <laughs> jest dobrze. Tak? Na pewno zupełnie dobrze?
To ja chodzę do kościoła co niedzielę. Modlę się.
No i dobrze.
Ale wiesz, mam dziewczynę.
Tak?
Krystynę, ona samochodem przyjeżdża, ciasto piecze u siebie w domu.
Mm? O.
Ona w cukierni pracuje.
A, w ten sposób.
I przywozi ciasto. Ja raz mówi, jak zostają ciasta, to mówię, to bierz.
No słusznie, oczywiście.
Mówię, to bierz i przywoź samochodem. Mówię tak, a czy policja nie łapie, jak jedziesz samochodem? A ona mówi, no panie Polaku, skąd to wiesz, mówi.
<laughs>
Ale wiesz, młodsza jest ode mnie.
Dużo? A ile masz lat?
30.
O, a ona jeszcze młodsza.
A ona jeszcze młodsza.
Dużo?
No, dużo. Ale wiesz, ona innych Polaków nie adoptowała, do inne Polaki nie umieli grać w piłkę. A ja umiałem. I ona mówi tak, to biorę ciebie. To mówi, to ty umiesz grać w piłkę, to biorę ciebie. Ja wiesz, ja z początku nie chciałem się żenić z dziewczyną, ale się ożeniłem.
Ożeniłeś się, to żonaty jesteś.
No tak.
A masz obrączkę?
Co?
Obrączka?
W domu mam.
Nie, skup w domu pewnie.
Aha. A nie mieszka z tobą żona?
Co?
Żona z tobą nie mieszka tutaj?
Nie, to ona na Piaskach mieszka.
To w Warszawie?
Koło starego kościoła mieszka.
Aha.
Za Garwolinem tam.
Aż tam. Tam, gdzie twój brat mieszkał.
No tak, no. I wiesz, ona tam mieszka. Ma mamę, jeszcze mamy ma. Do tam ten kwiatki ma, posadziła kwiatki fajne tam.
Jurku, a może pochwal się, ile masz lat i pokaż, że potrafisz pompkę zrobić. A dlaczego nie?
Nie, nie.
Może pan tutaj też zrobi pompeczkę. No, konkurencję taką.
Robisz, a ty gimnastykujesz się trochę?
Tak.
No, spróbujcie.
Tak? A pokaż co, czekaj, no.
Po jednej pompce. No. No, we dwóch. O, ładnie, ładnie.
I w dół, i w dół, już.
No, bardzo ładnie. Elegancko.
A ile robisz pompek?
Co?
Ile robisz pompek?
200.
O.
200. Oj.
A ty ile?
Ja 44.
Ile?
44.
44?
Mhm.
To dobrze.
No, nie jest dobrze, bo ty 200. Ale może przesadziłeś, nie?
Nie.
Nie, no tu kolega pewnie wysportowany.
Nie! <laughs> 200!
Czapka wojskowa, no to...
No tak, rzeczywiście fajny masz czapkę.
No.
No tak. Taką czapkę mam.
No.
Bardzo dobra. No i tak, panie Pawle, a tu budują ten dom.
A tu budują, no.
Ale to drogo będą kosztowały te mieszkania.
No drogo, no.
A jak na imię ma twoja żona?
Co?
Bo mówiłeś, Krystyna, tak?
Krystyna.
Krystyna, tak, tak mówiłeś.
No.
A dzisiaj często przyjeżdża do ciebie?
Co?
Często?
No tak, samochodem.
Aha, prowadzi samochód.
No, ona ma polony samochód.
Polonez.
Tak.
Ten polski taki...
No tak.
Ha, ha, ha. Polonez, no, no.
No, no tak, no. Czerwony.
Czerwony. No, trzyma się, bo to jednak już są takie modele troszkę starsze.
Ale może zadbany.
No, zadbany, no.
Ty prowadzisz samochód?
Co? Nie. Jej dziewczyna.
A to nie lepiej prawo jazdy sobie wyrobić i jeździć?
To właśnie mów żona, a nie dziewczyna.
No i wozić żonę wtedy.
No, ja bym ten, prawko bym zrobił, czego je.
No to trzeba.
Teraz wiesz,
Ale gdzie bym go trzymał?
nie wiem.
Na jakimś parkingu, a może u żony?
Bo tak na ulicy to nie za bardzo. Bo to parkometry walą tą kasę.
Nie, no tak, teraz nie można. No ale najpierw nie, kłopot jest z samochodem, naprawdę nie ma sensu. Jak już żona ma, to po co dwa samochody?
No tak. No co samo.
No co, Pawle, to bardzo było mi miło, panie Pawle.